szesnastu różnych zawodników z ośmiu różnych krajów, w tym czterech Polaków i tylko trzech najlepszych uzyska bezpośredni awans do przyszłorocznego elitarnego cyklu Grand Prix. Państwo zobaczą za moimi plecami komplet publiczności piątego września, sobota, Rybnik, Kamil Turecki. Dobry wieczór, zaczynamy!
Od dziecka marzyłem, żeby jeździć w Grand Prix i dzisiaj się to jedno marzenie spełniło.
Mam nadzieję, że was nie zawiodę i będę dawał naprawdę sto dziesięć procent z siebie w G P.
Chris, it seems to me you haven't said the last word in G P Series.
No, not yet. There's still a few more words to be said.
The organization has been very, very good. I'm very happy with it.
Dla nas bardzo fajne, udane zawody, myślę, że dla miasta Rybnika również.
Tak, udało się rzeczywiście. Ja bardzo się cieszę z tego, że Polacy na podium.
Dziękuję kibicom rybnickim. Po raz kolejny pokazaliśmy klasę, jeżeli chodzi o ilość i o jakość.
Zapraszamy na kolejny Rybnicki magazyn żużlowy. Z jednej strony doświadczeni Szwedzi Antonio Lindbäck i Fredrik Lindgren oraz Brytyjczyk Chris Harris, z drugiej Peter Kildemand, Wacław Milik i cztery młode polskie orły, bracia Przemek i Piotr Pawliccy, Bartosz Zmarzlik i Kacper Gomólski. Nic więc dziwnego, że w sobotni wieczór na Stadionie Miejskim przy ulicy Gliwickiej w Rybniku zasiadło ponad dziewięć tysięcy kibiców. Mieszanka rutyny z młodością zapowiadała wiele emocji na torze. Już po pierwszej serii Polacy dali wyraźny sygnał, że to oni zamierzają rozdawać karty. Swoim podopiecznym bacznie przyglądał się trener polskiej reprezentacji Marek Cieślak.
Panie Marku, pierwsza seria za nami. Jeśli chodzi o Polaków, bardzo dobrze to wygląda.
No myślę, że cała czwórka y, pokazała dzisiaj teraz dobrą jazdę. Y, no i faworyci, czyli obcy, bo ja uważam naszych za faworytów, no to potracili punkty, bo Lindbäck przejechał czwartym, Madsen przejechał trzeci, e, Kindermann przegrał już pierwszy bieg e, z Piotrkiem Pawlickim, więc e, Start jest bardzo dobry.
Od samego początku zawodów od Polaków odstawać nie chciał Chris Harris. Popularny bomber doskonale zna rybnicki tor. Wprawdzie w tym roku nie miał tu zbyt wielu okazji do startów, ale po raz kolejny udowodnił, że potrafi trafić z formą na najważniejsze imprezy.
Chris, uh, back to Rybnik again.
Yeah, it's nice to be back. You know, it's uh, only been here once this year, unfortunately, but uh, yeah, it's always nice to come back.
Uh, your first heat, you were second. Uh, are you happy with that?
Well, yeah, you know, I uh, first would have been nice, but um, just got a sandwich in the first corner, really. But you know, we um, was pleased with how the bike was handling, and uh, you know, Smarty didn't get away too much, so it was, uh, he's a quick lad, so we was pleased with that.
Uh,
Yeah.
What do you think about the track today?
Yeah, obviously on the little bit of the slick side, but um, everything really, the first corners are gonna be crucial. Making get in front tonight is gonna be um, a key. You know, if you can get your wheels in front, get a bit of fresh air, then it, you'll um, you'll have a better obviously chance, 'cause it is a track that's hard to pass on.
Okay, thank you very much.
Thank you.
W polskim obozie pełna koncentracja. Bracia Pawliccy każdy wyścig konsultowali ze swoim ojcem Piotrem, niegdyś filarem Unii Leszno. W obozie Bartosza Zmarzlika ciągłe prace przy sprzęcie. Nie inaczej było w przypadku Kacpra Gomólskiego, któremu doradzał tata Jacek, w przeszłości podpora startu Gniezno. Zawodnicy konsekwentnie odmawiali wypowiedzi, tłumacząc się koniecznością koncentracji przed następnymi wyścigami. Po drugiej serii startów do rozmowy udało nam się jednak przekonać tego ostatniego.
Kacper Gomólski, jesteśmy po dwóch seriach startów, dwa punkty na razie. Pierwszy wyścig był super, w drugim wyścigu to co się stało?
No, mój błąd na starcie, ale motocykl po prostu miał za mocno i e, zrobiliśmy małą korektę po, tych, e, po tym pierwszym biegu, ale no miałem praktycznie pięć biegów przerwy i ten tor się troszkę zmienił, więc nie poszliśmy w tą stronę. Myślę, że teraz zmienimy i, i będzie lepiej.
Właśnie, to są duże korekty, czy takie delikatne, kosmetyczne w jedną, w drugą stronę zębatka, o jeden ząbek, w drugi ząbek, jak to wygląda?
No teraz e, taka już solidniejsza, no bo mówię, te, tak jak powiedziałem, e, kręcił mi strasznie ten motocykl, trochę się trochę przesuszył i e, zrobiliśmy zmianę, no ale mm, porównanie między trzecim a ósmym biegu to się naprawdę dużo zmienił i e, trzeba teraz zrobić taką poważniejszą korektę.
Z kolei Wacław Milik chyba poczuł, że jedynka na plastronie do czegoś zobowiązuje. Po trzech seriach startów Czech zgromadził sześć punktów i zgłosił aspiracje do walki o czołowe lokaty. Nic dziwnego. Waszek ścigał się w barwach miejscowego Ż K S-u row Rybnik w zeszłym sezonie. Ten tor nie może mieć dla niego tajemnic.
Wacław, jak się czujesz na rybnickim torze? Powrót do domu.
No bardzo dobrze, bo mi się ten tor podoba i w pierwszym biegu nie było, nie było moc dobrze, to zrobiliśmy coś z motorem, teraz już jest lepiej. No Będę, be, będę zrobił tak, aby było do końca dobrze i, i tyle. <laughs>
Dokonujesz dużo korekt silnika, czy są takie drobne, delikatne zębatka raz w dół, raz w górę, czy, czy coś większego?
Nie, tylko delikatne zmiany i jest dobrze.
Możesz pozdrowić kibiców?
Chciałbym ich, chcę, chcę pozdrowić všechny český fanoušky, co se přijeli se na mě podívat, a pozdrawiam wszystkich polskich, bo was wszystkich lubię.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję.
Po trzech seriach startów samotnym liderem był późniejszy zwycięzca zawodów Bartosz Zmarzlik. Polak miał na koncie osiem punktów, po siedem punktów mieli bracia Pawliccy i Fredrik Lindgren. Tylko punkt mniej wywalczyli Harris i Milik. Wielkim zaskoczeniem była słaba postawa Antonio Lindbecka. Urodzony w Brazylii Szwed uchodził za jednego z faworytów imprezy. Ku zdziwieniu kibiców Toninho trzykrotnie przyjechał na ostatnim miejscu. Jednakże w żużlowym światku mniej rozmawiano o punktach, a bardziej o tym, co zdarzyło się pod koniec sierpnia.
Ze mną Betty i Alex. Alex z teamu Darcy'ego Warda i Betty, współautorka Pospolitego Ruszenia, bo chyba tak możemy powiedzieć to, co dzieje się w Rybniku wokół Darcy'ego Warda. Zbiórka pieniędzy, ale o tym więcej Alex.
Zbiórka to jest bardzo fajna e, inicjatywa e, tutaj z, z Rybnickiego, em, z Rybnickiego ośro- ośrodka, ponieważ w tym momencie e, każda złotówka na przedłużenie e, rehabilitacji Darcy'ego jest bardzo ważna. Kontaktowałam się z reprezentacją Polski piłkarzy, siatkarzy, e, koszykarzy, e, również e, z osobami z otoczenia e, m, Agnieszki Radwańskiej, Adama Małysza, e, z również naszych skoczków, którzy teraz reprezentują kadrę narodową. E, Także no, staram się używać wszystkich kontaktów, jakie są możliwe, żeby e, Darcy czuł wsparcie e, i żeby przede wszystkim nigdy się nie poddawał.
Z naszych informacji wynika też, że chętnie kupowano koszulki z podobizną Darcy'ego Warda, z których dochód całkowicie przeznaczony jest na leczenie i dalszą rehabilitację zawodnika. Z kolei o organizację i przebieg zawodów zapytaliśmy Armando Castagnie, byłego włoskiego żużlowca, obecnie dyrektora Komisji Wyścigów Torowych Międzynarodowej Federacji Motocyklowej F I M.
The organization has been very, very good. I'm very happy with it. And I have to say congratulations to everyone here for the good job they did. So uh, I think the decision was good. The only thing, uh, the track. But I can also say that the track is the same for everyone.
Okay, who's gonna win today?
<laughs> Oh, I have no idea.
What do you think so?
Well, I think uh, Zmarzlik has got a good chance.
Thank you very much.
Thank you to you.
Po czterech seriach startów na czele stawki był Bartosz Zmarzlik. Gorzowianin tylko raz zaznał goryczy porażki, do upragnionego awansu zabrakło ledwie punktu. Plan został jednak wykonany w poprzedniej gonitwie dnia. Oznaczało to jedno – zwycięstwo Polaka w całych zawodach.
Witam serdecznie, tak troszkę do mnie to dzisiaj nie dociera, ale e, mega bardzo Wam wszystkim dziękuję za wspaniały doping, który niósł mnie od pierwszego do ostatniego biegu i wkraczam w nowy etap e, mojej kariery.
E, I <laughs> od dziecka marzyłem, żeby jeździć w Grand Prix i dzisiaj się to jedno marzenie spełniło.
Wielka rewolucja w parkingu maszyn teraz?
Czemu?
No bo więcej pewnie motocykli. Yy...
Aha. A no to może jest za szybko, żeby to oceniać. Eee, będzie koniec sezonu, będziemy wszystko ustalać.
Zaczynałeś tak praktycznie swoją karierę, można powiedzieć, tutaj w Rybniku, w Rybniku Chwałowicach na mini żużlu, prawda?
Dokładnie tak. Dobrze się tu czuję w tym mieście, więc dziękuję jeszcze raz wszystkim fanom zgromadzonym tutaj, że mnie dopingowali. Dziękuję.
Drugie miejsce przypadło młodszemu z braci Pawlickich Piotrowi, który w wyścigu dodatkowym o drugie miejsce pokonał Chrisa Harrisa.
Tak, tak organizatorzy dzisiaj dali z siebie naprawdę mega, mega dużo e, swojej takiej siły i zaangażowania. Naprawdę świetnie przygotowali te zawody dzisiaj. Jestem gotowy i będę dawał z siebie wszystko, będę godnie reprezentował naszego orzełka. I obiecuję, może nie obiecuję, ale mam nadzieję, że was nie zawiodę i będę dawał naprawdę sto dziesięć procent z siebie w G P.
Zgoła odmienne nastroje panowały w boksie Przemka Pawlickiego. W dniu zawodów żużlowiec Unii Leszno obchodził swoje dwudzieste czwarte urodziny. Błąd na ostatnich metrach w osiemnastym biegu wykorzystał Chris Harris. I to Brytyjczyk po raz kolejny będzie ścigał się w Grand Prix. Przemek walkę o Mistrzostwo Świata będzie musiał odłożyć na później.
No jestem załamany, no popełniłem jeden e, mały błąd na ostatnim łuku. Wpadłem w kolejne, lekko mnie pociągnęło i no i co, i, i motocykl już było ciężko, żeby się zebrał. Chris szedł za mnie, napędził się i mnie minął na samej mecie, czego nie mogę teraz przeżyć, bo no byliśmy tak blisko tego, żeby awansować w trójkę do Grand Prix, co było naszym celem. Przede wszystkim, żeby z Piotrkiem wejść we dwójkę. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, więc e, cieszę się z awansu brata, a ja będę walczył dalej i będę starał się awansować, bo to jest moje marzenie, jeździć e, w Grand Prix i walczyć o najwyższe cele.
A czułeś oddech Chrisa gdzieś tam na plecach? Widziałeś go po prostu? Bo miałem w pewnym momencie wrażenie, że oglądałeś się to na lewo, to na prawo.
No właśnie to jest ten mój błąd, który popełniłem, bo w pewnym momencie byłem daleko i, i oglądałem się, bo patrzyłem bardziej za Piotrkiem, gdzie jest, czy jedzie trzeci, czy czasem nie spadł na ostatnią pozycję. Eee, no i to było dla mnie chyba wtedy najważniejsze i dlatego, no co, popełniłem błąd i to jest taka moja nauczka na przyszłość, bo, bo gdyby nie, nie ten błąd i gdyby nie to rozkojarzenie, to, na, to, to byśmy mieli Grand Prix, byśmy jeździli we dwójkę w przyszłym roku. No ale cóż, no trudno, no trzeba się z tym pogodzić, mamy play-offy, które są dla nas ważne i, i, i walczyć o złoty medal z drużyną. Chciałbym podziękować wszystkim fanom, którzy się zgromadzili na Rybnickim Owalu, bo było ich naprawdę bardzo sporo. E, świetnie się jeździ przed własną publicznością, jak widać mamy dwóch Polaków w Grand Prix i to młodych. E, teraz trzeba im dopingować przed telewizorami, a, a jeśli trzymacie za mnie kciuki, to nie, nie, nie poddawajcie się, trzymajcie dalej. Ja będę, obiecuję, że będę robił wszystko, żeby było lepiej i, i żebym awansował do tego upragnionego Grand Prix.
Bliscy nie pozwolili mu jednak o sobie zapomnieć. Mimo braku awansu zawodnik usłyszał gromkie sto lat i otrzymał bukiet kwiatów. Tymczasem o skomentowanie sytuacji z osiemnastego wyścigu poprosiliśmy również Romana Jankowskiego, przez lata lidera Unii Leszno.
W sumie no, jest trochę niedosyt, bo po tym ostatnim biegu, gdzie Przemek z Piotrkiem jechali, no wszyscy widzieli, drobny błąd spowodował to, że, że Przemek przyjechał drugi i zabra-, zabrakło tego jednego punkta, ale z drugiej strony cieszymy się, że, że mamy Piotrka w Grand Prix, że jest Bartek Zmarzlik. Przemek musi szukać swojej szansy w przyszłym roku.
Mamy tym samym następców Tomasza Goloba.
Dokładnie tak, mamy fajnych młodych chłopaków, którzy przez parę dobrych lat będą na pewno pokazywać dobry, dobry speedway.
Frekwencja dopisała dzisiaj ewidentnie.
Widać, że kibice w Rybniku są spragnieni żużla na, na wysokim poziomie. Dzisiaj e, dopisali, przyszli, stadion wypełniony prawie do końca. To buduje.
Spotkamy się w Ekstralidze w przyszłym sezonie. Znowu te piękne pojedynki rybnicko-leszczyńskie.
No liczę na to, że tak będzie.
Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo. Życzę Rybnikowi e, wygranej.
Smutek w obozie jednego z braci Pawlickich, radość w zespole Chrisa Harrisa. Brytyjczyk udowodnił, że wcale nie ma zamiaru rezygnować z walki o najwyższe cele.
Z nami Chris Harris. Chris, it seems to me you haven't said the last word in G P Series.
No, not yet. There's still a few more words to be said. So, um, yeah, over the moon to be in the, you know, the boys have worked well this tonight, and they've worked well all week, to be fair. They've been preparing the bike, and, uh, you know, big thanks to, to my pit crew. Um, yeah, it was great, and uh, to all my fans and my sponsors, and uh, especially to my, my partner Emma Louise at home. She, uh, she organised all the flights and ferries and organised my life, really. So without her, it would be a struggle.
Can we say that uh, this track in Rybnik was your handicap?
Yeah, well, I've not obviously done many meetings here. I've done one beginning of the season and that's it. So I've not been given the opportunity, unfortunately, to be out here racing. So, uh, you know, we um, it's disappointing again not to have a good Polish season, but I'll come back next year and hopefully have a better one.
Nie od dziś wiadomo, że wielkim fanem żużla jest prezydent Rybnika Piotr Kuczera. Po dekoracji zwycięzców zapytaliśmy włodarza miasta o wrażenia.
Panie Piotrze, no rewelacyjne zawody w Rybniku.
Tak, udało się rzeczywiście. Ja bardzo się cieszę z tego, że Polacy na podium. To naprawdę satysfakcja dla Rybnika, dla Polski i myślę również dla Rybniczan, którzy mieli okazję popatrzeć na czołówkę światowych zawodników, na to, jak wygląda żużel na wysokim poziomie.
Myślimy o kolejnych zawodach w przyszłym roku tego typu, tej rangi?
Na pewno chciałbym, żeby było, żeby Rybnik zaistniał na mapie żużlowej, na mapie tych najważniejszych zawodów Pytanie o formę oczywiście finansową i organizacyjną, ale jak najbardziej władze miasta są otwarte na to, aby rzeczywiście w Rybniku żużel zawsze był bardzo silnie i mocno obecny.
Panie prezydencie, nie mogę nie zapytać o tor. Dzisiaj było kilka mijanek, ale wciąż padają pytania, czy coś robimy z tym torem.
Sam się zastanawiałem, przyznam się, siedząc na trybunach, tak liczyłem te mijanki i liczyłem to, w jaki sposób e, się tutaj jeździ. Bez dwóch zdań na pewno e, musimy się nad tym zastanowić, bo jest kilka rzeczy, które myśląc o ekstraklasie chcielibyśmy, musimy właściwie zgodnie z wymogami licencyjnymi zrobić. E, gdzieś tam sam tor też się wpisuje, wpisuje w to wszystko pytanie o czas i o środki, które się powinny znaleźć w budżecie.
Za plecami najlepszej trójki było bardzo ciasno, aż czterem zawodnikom zabrakło zaledwie punktu, żeby awansować do Grand Prix lub co najmniej mieć szansę awansu w wyścigu dodatkowym. Oprócz Przemysława Pawlickiego mowa tu o Wacławie Miliku, Peterze Kildemanie i Fredriku Lindgrenie. Wszyscy zdobyli po dziesięć punktów. Przybyli do Rybnika goście nie kryli jednak swojego zadowolenia.
Z nami pan Piotr Szymański, przewodniczący Głównej Komisji Sportu Żużlowego. Panie Piotrze, organizacyjnie chyba wszystko super.
Tak, oczywiście wszystko bardzo fajnie, organizacyjnie. Zresztą ja w Rybniku jestem któryś raz e, i zawsze wszystko było już na, na poziomie. Myślę, że obecne władze i organizatorzy, działacze stają na wysokości za, zadania. Fajne zawody, prawie praktycznie pełen, można powiedzieć, w osiemdziesięciu procentach wypełniony stadion, w związku z tym e, tak dla nas bardzo fajne, udane zawody, myślę, że dla miasta Rybnika również.
Ja zapytam wprost, jaka impreza tej, tego typu, tej rangi w Rybniku?
No będziemy rozmawiać z Krzysztofem na temat, na temat przyszłości, na pewno będziemy rozmawiać, to wszystko zależy od wielu, wielu czynników. No zobaczymy, co, co dalej.
Postawił pan na Bartka Zmarzlika dzisiaj, że wygra?
E, ja na niego już e, stawiałem w momencie, kiedy walczyłem o dziką kartę dla niego, ponieważ to nie było tak bardzo oczywiste, e, ale w końcu po negocjacjach e, moich z, e, z kolegami z biura e, C C P F I M udało się przeforsować również, e, udało się tą kandydaturę przeforsować i on e, dzisiaj brał udział w tych zawodach, no i wygrał.
No i drugie miejsce Piotr Pawlicki, to również rewelacja dzisiaj.
No super, Piotrka Pawlickiego też wszyscy myślę, że już wierzyli od jakiegoś czasu, że ma szansę awansować do Grand Prix. Ja bardzo żałuję, że Przemek na ostatnie miejsca przegrał, byśmy mieli dwóch braci, tak, plus fajnych chłopaków, trzech, może Maciej Janowski, mam nadzieję, że się utrzyma, był czwarty z tego takiego naprawdę młodego teamu, który zaczynał tam sześć siedem lat temu od drużynowych Mistrzostw Europy juniorów i teraz ta sama czwórka by była tak naprawdę e, w Grand Prix, tak, i to był, był super, super wynik, super sprawa, że, że mamy tą młodzież, która tak naprawdę w młodych latach już jeździ w tej najwyższej stawce. No bardzo szkoda, ale super, cieszmy się, że jest Bartek i Przemek.
Kiedy kurz opadł, a ryk silników zamilkł, czas na podsumowania i refleksję oraz pytanie o kolejną wielką imprezę w Rybniku. O to nie mogliśmy nie zapytać nikogo innego jak prezesa Ż K S R O W Rybnik Krzysztofa Mrozka.
Dziękuję kibicom rybnickim. Po raz kolejny pokazaliśmy klasę, jeżeli chodzi o ilość i o jakość. Kibicowanie na najwyższym poziomie. Dercy World na pewno nas słyszał. Założę się, sto procent.
Ja zapytam jeszcze o jedno, skoro była taka fantastyczna impreza w Rybniku w tym roku, w zeszłym roku Polska, reszta świata, co w przyszłym roku?
Yy, Na chwilę obecną nie jestem upoważniony, żeby takie tematy poruszać. Dopóki są rozmowy, to nie można o nich po prostu mówić, żeby nie spalić tematu.
Wciąż tajemniczy Krzysztof Mrozek dla Rybnickiego Magazynu Żużlowego. Dziękuję.
Na koniec warto dodać, że na chwilę prezes przejął funkcję speakera w bardzo słusznej sprawie. Zresztą zobaczcie sami.
Jeszcze raz, D R C!
Całą imprezę zamknął efektowny pokaz sztucznych ogni. Niemal pełny stadion i kilka ciekawych akcji na torze. To po raz kolejny pokazuje, że Rybnik żużlem stoi. Rybnik, który puka nie tylko do ekstraligowych bram, ale i zgłasza w pełni uzasadnione aspiracje do przeprowadzenia kolejnych, równie ważnych i ciekawych zawodów w przyszłości.